Przez ostatnie miesiące ciężko pracowali na swoje wyniki, zarówno w szkole, jak i poza nią. Obok tej pracy nie można było przejść obojętnie. Krośnieńska młodzież została doceniona przez władze miasta. Najlepsi sportowcy, medaliści mistrzostw województwa, a nawet mistrzostw Polski za swoje ponadprzeciętne wyniki odebrali nagrody burmistrza Krosna Odrzańskiego.
Bardzo Was dopingujemy, bardzo Wam gratulujemy i mam nadzieję, że te stypendia również dadzą jakiś, można powiedzieć, kolejny potencjał do tego, żeby dalej czy to poprawiać swoje osiągnięcia sportowe, czy też naukowe.
Krosno Odrzańskie ma się czym pochwalić. Lokalna młodzież wybiera sport, a nie siedzenie w telefonach i to przynosi efekty. Lekkoatletyka, szachy, karate, siatkówka to tylko część dyscyplin sportowych, w których krośnieńska młodzież święci sukcesy. Ich wyniki są także widoczne na ogólnokrajową skalę. Wśród medalistów są także osoby powołane do kadry narodowej, jak choćby Fabian Haręża, który w maju zdobył 3 złote medale podczas paralekkoatletycznych Mistrzostw Polski. Jaka jest recepta na sukces?
Na pewno systematyczność w treningach, no i wytrzymałość, nie? Też ta fizyczna i psychiczna. No i w sumie to nie tyle, nie?
Wyróżnionym gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów.